Siemano, siemano, witam w kolejnym dniu, czwartek. I tak byłem dzisiaj na gierce rano jeszcze przed zapisem serwera i dokończyłem w weekly tasku Earth Elementale, a więc tutaj wpada screen z dokończenia tego, właśnie wpadł wtedy dwieście trzynasty level. Wybrałem się na Edron. W sumie to była taka pierwsza miejscówka, która mi przyszła na myśl z tymi Earth Elementalami. No nawet nie wiem, gdzie w sumie, gdzie indziej można byłoby ich szukać. Za bardzo, no taki dla mnie potworek jednak niezbyt często, niezbyt często przeze mnie bity. Praktycznie nigdy na te Earth Elementale nie chodziłem, ale dobra, to nieważne. Lecimy dalej. Wahałem się bardzo z tymi Plaguesmithami. W sumie miałem takie podejście, że raczej je ominę, ale stwierdziłem, że, że spróbuję. sto dwadzieścia dwa do zabicia yy, i spróbuję wybrać się na te Plaguesmithy na Yalahar, tam razem z tymi Hellspawnami. Zobaczę, ile będzie wpadało. Tak sobie przypomniałem, że w sumie y, mam tego Summona, to może z tym Summonem będzie nawet jakoś to szło. Zobaczę, przetestuję. No jest to troszeczkę takie wyzwanie, które mi Cipsoft podrzucił, y, trafiając y, na te Plaguesmithy w tym weekly tasku. No ale dobra, no spróbujemy. Próbuj, spróbuję się z tym zmierzyć. I jeszcze dzisiaj odbieram z daily. No jak na razie jeszcze różdżki. Chciałbym dziesiąty magic level kiedyś wklepać, wbić. No tak zauważyłem, że już od dziewiątego to tak dość mocno to spowolniło. Ale powolutku może kiedyś to wleci. W sumie nie ma to jakiejś dużej różnicy, czy wziąłbym na Sworda, to i tak takie małe wartości wchodzą na tych różdżkach z daily, że to nie ma jakiejś większej różnicy, ale skoczę sobie je przepalić do Edron. Tutaj jest taki domek otwarty dla, dla wszystkich. Zobaczę, czy będzie jakaś kukiełka wolna. To sobie właśnie wykorzystam. Tutaj widzę, skilluje jakiś gracz, ale na innej kukiełce, więc ja sobie tutaj szybko, szybko przepalę te różdżki. <laughs> No, nic praktycznie nie, nie wpada. No ale to jest tylko w sumie sto ładunków, więc w miarę szybko y, powinno pójść. I skończył mi się też imbu na Avengerze, więc myślę, że już chyba nadszedł czas, żeby jakieś imbo, jakieś imbu wsadzić w tego, w ten miecz w Slayer, Slayer of Destruction. Tutaj też powoli Zaczynam go levelować. No ja go używałem jedynie podczas robienia jakiejś tam łatwej bestiarki, dlatego nie ma tutaj dużo tego expa wbitego na tej broni. I widzę, że ta broń taka jest dobra na, na autoataki, na jeden target. Dobra, różdżki przepalone i teraz tak właśnie patrzę na market za tymi scrollami, żeby zrobić imbu, przynajmniej kryta i mana leecha na tej broni, tym Slayer of Destruction. Jak na razie jeszcze tego z tym life leechem się tak wstrzymuję, bo nie ekspię jakoś tak maksymalnie na klatach. A ja właśnie zazwyczaj staram się szukać jakichś oszczędności, nie wykorzystywać rzeczy, jak jest coś w danym momencie, jak nie jest tak bardzo potrzebne, ale z tego co widzę, to mnie nie stać i muszę jakieś tutaj resztki Tibia Coinów sprzedać, żeby kupić sobie te scrolle. A więc okej. Okay. Kupuję trzeci, trzeci poziom imbu, wysysanie many. No właśnie tutaj wampiryzm. Wampiryzm z tego co widzę najdroższy jest. Ale dobra, na ten moment on nas nie interesuje. A więc mamy kryta i y, mana leecha i kryta. I chyba tu można tak bezpośrednio wsadzić. Tak jest. A więc dobra, to będzie teraz nasza broń do zadań specjalnych, tak jak wcześniej miałem tego Avengera. I pewnie będę tą broń używał na tych Plaguesmithach i Hellspawnach, bo niestety na Hellspawnach z jednej strony fajnie byłoby używać broni od, od lodu, ale z drugiej strony Plague, Plaguesmith jest uodporniony. Znowu na y, ataki fizyczne Plaguesmith jest, y, jest neutralny, obojętny, więc y, właśnie no, będę korzystał z tej broni po prostu od ataków fizycznych. Trudno, najwyżej w te Hellspawny nie będzie aż tak dobrze y, siadało. Ale w sumie i tak na razie bym nie robił na, na tych wszystkich broniach imbuingu, no po prostu na ten moment nie stać mnie, żeby na każdej broni mieć powkładany y, trzeci poziom imbu, więc dlatego tak oszczędnie sobie gram, też przekonam. Ale dobra, w sumie ja już się tutaj na Plaguesmithy nastawiam, ale w pierwszej kolejności jeszcze wyprawa na bosika, na Fairies, na szybko, więc sobie podskoczę. Byłem już raz właśnie rano, jak wcześniej wbiłem na chwilę, jak kończyłem te Earth Elementale, no ale teraz już dawno zszedł cooldown, to dobra, dobiegłem. No nawet nic nie wybijałem po drodze, bo widziałem jakieś ciała leżały, to chyba ktoś sobie tutaj expi, to nie będę, nie będę czyścił, ale szybko bossa pokonam.
Zobaczymy, czy coś da tym razem. Dobra, pokonany. No nie ma nawet nic zielonego ani niebieskiego, więc jakoś bardzo się nie przyfarciło. I też sobie zobaczę, jak to wygląda u Grizzly Adamsa z taskami, ale wydaje mi się, że chyba Hellspawny były na, na tym przedziale wcześniej, na tym od osiemdziesiątego, coś w tym stylu. Ale jakby były na tym wyższym przedziale, to sobie może jeszcze jakiegoś przy okazji też y, taska zabiorę, ale wydaje mi się, że to już chyba właśnie jest za późno. Dobrze, biegnę już na dzielnicę magicznej Wialahar. No i tutaj sobie pochęcimy, o ile będzie <laughs> oczywiście wolne, bo wszystko, wszystko jest możliwe. Niby taki serwer, no tutaj jakiś biega jednak assassin. Tylko ciekawe, czy czyści tutaj na dole. Widzę, jest Plaguesmith, jakiś wolny. I faktycznie z tymi hellspawnami na niższym, na niższym levelu one były w tych taskach od Grizzly Adamsa, a więc nie skorzystam przy okazji. I dobrze, odpalamy się. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj od razu familiara, żeby od początku dobrze zacząć. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Trochę ponad sto sztuk tych Plaguesmithów do zabicia. Może co nieco się uda wydropić. Też tam jakieś pojedyncze chyba przedmioty są z niego yy, potrzebne do delivery tasków. No w sumie teraz dużo jest tych potworków, z których można coś dropić. Się muszę jakoś... O, właśnie tak się ustawimy. Może wtedy od razu summon będzie fajnie je obijał. A nawet to idzie. Już jakieś Nightlegsy wypadły. Muszę sobie też tutaj, też tutaj podmienić tą eksetę, żeby, bo te Plaguesmithy lubią na red H P uciekać, więc będę je eksetował tą zwykłą eksetką. Nawet nie idzie jakoś najgorzej. Tylko muszę sobie ogarnąć miejsca, w których te Plaguesmithy są. Właśnie widzę, że tutaj po tej górnej części powinienem je spotykać. Więc no, będę się po prostu kręcił w tych miejscach, gdzie będę mógł je dorwać. W sumie tutaj troszeczkę do rotacji mi by się przydało też Exorimin, bo tutaj raczej będę właśnie zbierał, nie będę takich klat robił, tylko bardziej właśnie pewnie po jakieś takie trzy potworki.
Chodź tutaj. Już mi się tam rzucił na Summona. No właśnie, często nie używam tego Summona z tego względu, że jak expię na jakieś, powiedzmy, ala klaty, że tych potworków więcej y, trochę zbieram, to właśnie to jest problematyczne, że niektóre potworki lubią się bardzo na tego Summona przerzucać i to jest, no bardziej przeszkadza niż pomaga tak naprawdę w takich momentach i nie zawsze go odpalam. <laughs> Aż czasami właśnie zapominam, że, że w ogóle mam tego familiara. No muszę sobie właśnie ogarnąć tutaj bieganie. Zazwyczaj, zazwyczaj to było odwrotnie. Jak przychodziłem na tą miejscówkę, to byłem bardziej zainteresowany hellspawnami niż Plaguesmithami. Właśnie zawsze mnie te Plaguesmithy, uparal, zawsze mnie tutaj te Plaguesmithy denerwowały. A tym razem los tak chciał, że jednak Plaguesmithy nas interesują i właśnie to też jest bardzo słabe. Zbuguje się ten y, familiar, że stanie sobie gdzieś za ścianą i no już nie pomaga, już nie atakuje. Powinni mu jakieś A I wbudować, czy coś w tym stylu. Na dzisiejsze czasy to chyba nie powinno być jakiegoś problemu z takimi udoskonaleniami w nagierce. Dobra, pierwszy hancik zrobiony. Już mało potionów, więc wychodzę i chyba będę robił tak, że szybciej będę chodził na, na refill. Z tego względu, że właśnie miałem już niedużo potionów i jak mi się familiar y, już naładował z powrotem z cooldownu, no to szkoda mi było go odpalać, bo właśnie miałem za, y, zaraz w głowie to, że będę wychodził do miasta. No i udało się wbić y, na tym pierwszym posiedzeniu czterdzieści jeden y, tych Plaguesmithów. No już tak bez familiara to tak sobie to idzie, trzeba bardziej uważać. No już tak naprawdę starałem się jedynie chodzić w te miejsca, gdzie praktycznie z samym Plaguesmithem walczyłem. Starałem się unikać tych hellspawnów, żeby właśnie jak, jak najmniej tego waste'a robić. I tak wygląda dropik z tego pierwszego posiedzenia. No wpadają tutaj właśnie te jakieś battle shieldy, ale trzeba je zbierać z tego względu, że są właśnie one w tych taskach nowych. A więc no, co nieco wpadły jakieś Nightlexy, one tak samo. Więc y, nawet, nawet nie najgorzej. I lecę, lecę do miasta, zrobię ten refill i pewnie z powrotem tutaj wrócę, zobaczę, zobaczę ile dzisiaj uda mi się osiągnąć na tych Plaguesmithach. No tak naprawdę mógłbym je w sumie odpuścić w tym tasku, bo, yy, bo jest to nieopłacalne, ale jak już tak zacząłem i, I spróbowałem, to myślę, że jakoś powoli może to, do, to dociągnę. Drugi huncik y, zrobiony. No i na pierwszym zrąbałem, bo nie zorientowałem się, że hełmu nie zmieniłem. Latałem właśnie w tym bez imbuingu. Y, ale okej, właśnie ten drugi huncik już poszedł lepiej. Y, no i teraz będę czekał właśnie, aż znowu będę miał familiara. Przy okazji sobie zrobię refill. Y, I myślę, że już to będzie ostatnie podejście, bo już mam zabitych sto jeden, więc myślę, że z następnym familiarem już to dokończę. No i nawet nieźle to idzie, nie jest tak najgorzej. Tutaj dropik z tego drugiego hunta. A w sumie dopiero zapełniła się ta pierwsza skrzyneczka. No nawet leci tych Night Lexów najwięcej. Spoko sprawa, więc wracam na refill. No i myślę, że widzimy się już właśnie przy, przy dobiciu tego, przy dobiciu tych Plaguesmithów. Moi drodzy, ostatni Plaguesmith. Tak jest, sto dwudziesty drugi. I mamy to. Od razu awans. No tak się właśnie zastanawiałem, czy, czy uda się dobić level, ale widocznie wystarczyło. W sumie fajnie wszystko się zgrało, bo nawet <clears throat> summon właśnie będzie się kończył. A więc no w tym tygodniu wszystkie potworki, które miałem możliwość, są wbite w tasku. Jeśli chodzi o oddawanie przedmiotów, no to tak zostanie. Tutaj się nic nie zmieni. W sumie mogę sobie rozdać tutaj punkcik. Co tutaj mam jeszcze? Właśnie nie wiem, czasami mi co jakiś czas wyskakują te takie podstawowe komunikaty. Nie chciało mi się szukać w opcjach, jak to wyłączyć, ale no czasami mnie to denerwuje, bo myślę, co tutaj się dzieje, jakieś powiedzmy ala powiadomienia, to właśnie zazwyczaj te jakieś takie komunikaty dla początkujących. Chwilę czasu to zajęło. Może za chwilę też podejdę zobaczyć, czy mogę znowu bossa zrobić na Feyrist. I chwila prawdy, czy mogę wejść? Dobra, mogę. A więc jakiś token, please. Bossie. Aj. Żadnego tokena, ale chociaż figurka zielona. No i jak szedłem, to od razu udało się też tutaj wbić kolejny poziom na broni. I z tego co widzę, właśnie ona mogłaby być też dobra na jakieś tam bossy, ale z, z tego względu, że ja bossów za bardzo nie biję, no to tutaj dałem w autoataki większa szansa na kryta z autoataków. No i lecimy do kolejnego. W sumie później już będzie tylko jeden możliwy bonus. Sword Fighting.
I tutaj dziesięć procent, jakiś ekstra damage z czarów. No więc dobra, bosik, bosik klepnięty i zobaczę, co by tutaj jeszcze zrobić dzisiaj. Może jeszcze chwilkę bym pograł, nie jakoś długo, ale może te wampiry bym jedne klepnął, żeby chociaż, żeby chociaż dostać tego o, tokena do rolowania, bo został mi ostatni. To może zrobię wampiry, zrobię wampiry i właśnie będę miał dwa role i spróbuję, w sumie później zobaczę, ja bym zrobił wampiry, co się tam trafi. Czy będzie coś ciekawego. Dotarłem na miejsce. No i po drodze też już odpaliłem potworka, bo tam jakieś wampiry były, były po drodze, więc stwierdziłem, czego ich nie zabić. Zawsze będzie szybciej z progresem. Zobaczymy, czy, czy coś odda. O, tutaj możliwe, że ktoś siedzi. No ciekawe. Zobaczę, czy w ogóle uda mi się co zrobić, bo chyba ktoś tutaj hanci. Ajajaj. No chyba, że gdzieś tam na wyższym poziomie pobiegam, coś popróbuję. No ale tam, tam jest tak sobie, ich jest tam nie za wiele. Ale to zaraz zobaczymy. I wbite <clears throat> udało się dokończyć, wbić te wampiry. No i okazało się, że w sumie yy, miejscówkę miałem wolną. Z, właśnie w tym momencie jak wszedłem, to wyszedł jakiś gracz, nawet do żadnej konwersacji tutaj nie doszło. Yy, no i dobra, a więc klikam to. I no i tym razem lepiej. Akurat, akurat się trafiły takie potworki, których nie mam w ogóle wbitych. Zobaczę jeszcze Crystal Spidera, tak z ciekawości. No co nieco go biłem, ale, ale nie jest wbity całkowicie w bestiarce, więc fajnie. Ale tak czy siak, no bardziej by mnie kusiły te liony, bo na nich, na tej postaci na pewno nie byłem. Musiałbym zrobić tam taki quest, taki dostęp. Lions Rock, chyba tak się nazywał ten quest. No i jedna gwiazdka to zawsze coś więcej tutaj bonusu, więcej punktów. <clears throat> Więc jak na razie nie będę rolował, najwyżej na jutrzejszą gierkę będę to miał, jakbym, jakbym nie miał jakichś innych planów do realizacji na postaci. Ale dobra, jeśli chodzi o dzisiaj, to lecę już tutaj do wyjścia. I ten hancik na wampirach, przyjemnie na takim levelu to już to <laughs> tak spływa, że właśnie bardzo, bardzo tak na fanie można było się pobawić. Ciach, ciach, jakieś Exori Gran to im bardzo dużo tego H P zabiera, co nieco ząbków padło, trzydzieści cztery.
Cyk, cyk. I leży to wszystko. Exp chyba i tak większy niż na tych y, Hellspawnach i Plaguesmithach, co siedziałem. Też ładnie się udało wyskurować. Ogólnie z tych wszystkich wampirów. Nawet ładnie to szło. dwadzieścia osiem y, vampir dustów udało się zdobyć podczas tego hancika. Y, I tak próbowałem zaobserwować, y, czy coś bonus wpada, jeśli chodzi o dropik z tych y, zwykłych wampirów dzięki temu talizmanowi. No ale tak może z cztery pięć razy mi się rzuciło w oczy, że tam zadziałał y, ten bonus y, pod, pod drop. No ale tak naprawdę też ciężko jest stwierdzić, mm, którą z rzeczy podbustował ten przedmiot, czy po prostu jakieś tam o parę G P ków więcej wypadło. No właśnie to ciężko to trochę też y, to sprawdzić. A jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to y, uciekam do depo, tutaj wrzucę sobie to y, do stasza, te przedmioty, żeby mieć już ogarnięte i będę kończył. No dzisiaj trochę dłużej pograłem niż wczoraj, bo już nawet y, tutaj coraz bliżej y, z zielonej staminy zjechania, dwadzieścia pięć minut tylko zostało y, i bardzo możliwe, że widzimy się dzisiaj. Zobaczę, jak się uda, to jeszcze, to jeszcze może dzisiaj na wieczór w czwar-, czwartek dzisiaj? Tak, w czwartek na wieczór może jeszcze właśnie o ten odcinek wleci. No jakby, jakby mi się tak, mm, jakbym się wyrabiał, to może właśnie w najbliższym czasie codziennie jakieś odcinki będę wrzucał z takiej y, rozgrywki, z takiej gierki. Możecie napisać, co o tym myślicie, czy w ogóle chce wam się oglądać taką zwykłą y, grę, czy takie odcinki publikować, czy jednak rzadziej, ale coś, coś takiego bardziej konkretnego, jakiś taki zbiór konkretnych spraw. No ale wszystko tak naprawdę w ostatnim czasie się kręci, mm, wokół podobnych rzeczy właśnie, albo robienie tych bounty tasków, albo wykonanie tych weekly, ale zobaczymy, dobra. Y, Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.